Dzień dobry drodzy Państwo, witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj jest taki film trochę wyjątkowy, bo takie trochę moje małe spełnienie marzeń może, ponieważ dzisiaj mam możliwość skorzystania z pięknego Nikona Z5, jak Państwo tutaj widzicie. Ten Nikon jest mi życzliwie użyczony przez firmę InterFoto EU. Pan Tomasz, którego serdecznie pozdrawiam, jak mnie zapytał, czy co robimy dalej, czy może bym nie chciała spróbować pełnej klatki, to ja na to oczywiście z wielką chęcią przyklasnęłam, bo drodzy Państwo, jak jest możliwość spróbowania i skorzystania i w końcu zrozumienia, na czym polega ta magia pełnej klatki, to dlaczego mam tego nie zrobić? I tutaj, drodzy Państwo, dlaczego Nikon Z5? Bo to już był mój wybór tak naprawdę, z jakiego aparatu chciałam korzystać. On nie był też od razu dostępny, bo to Interfoto musi mieć to jakby na stanie taki aparat. Z5 dlatego, że ja kiedyś miałam taki super pomysł na biznes, żeby sobie troszkę dorobić do pensji, to wymyśliłam sobie, że będę pomagać ludziom zrozumieć, jak działają ich aparaty. I tak oto miałam kilka takich osób, które do mnie nawet zechciało przyjść. I jedną z takich osób była pani, która miała Z6 II. On jest odrobinę inny, ale jeśli chodzi o wielkość, jest bardzo podobny. I ja, mając porównanie z aparatem na przykład Canon R8, z którym przyszedł jeden z panów, to czułam ogromną różnicę w solidności i w takiej jakości wykonania tego aparatu. Ja nie mówię, że Canon R8 jest złym aparatem, to na pewno też jest bardzo fajny aparat, zresztą bardzo dużo osób go chwali, ale jeśli chodzi o taką jakąś porządność, solidność wykonania, to zdecydowanie ta Zetka mnie urzekła. Tutaj, jak Państwo widzicie, jest taki bardzo konkretny, ładny grip i on jest bardzo wygodny. Ja jak trzymam sobie ten aparat, o, wybaczcie Państwo, ja tu jakieś szaleństwa robię, bo wróciłam do nagrywania telefonem i mam go na gimbalu, którego chyba nie umiem obsługiwać. Tutaj ten grip jest bardzo wygodny. Ja teraz tak wykręcam rękę. O, może nie muszę wykręcać, może mogę wykręcić gimbalem. O, tu mi się palce wszystkie mieszczą. Ja tu nie mam żadnego problemu. Tutaj mi palec nie spada. Jest bardzo, bardzo wygodnie. Oczywiście jest dużo ciężej niż z mikro, ale jest wygodnie. I to jest bardzo fajne i to jest takie właśnie pierwsze moje wrażenie, bo dzisiaj są takie pierwsze moje wrażenia. Ja tu sobie już z godzinkę pochodziłam i jakieś tam trochę zdjęć porobiłam, które pewnie Państwu tutaj na ekranie puszczę, ale to szału nie będzie, bo też, no zobaczcie Państwo, jaka jest dzisiaj aura. Aura dzisiaj nie sprzyja zupełnie niczemu.
Ale generalnie ja radość mam, że w ogóle mam czas wyjść z aparatem. I oto jakie są moje pierwsze wrażenia. Drodzy Państwo, przede wszystkim to samo, co mówiłam o tej lustrzance Nikona, którą przez chwilę miałam, która od znajomego, to, że tutaj możemy sobie włączyć, wyłączyć aparat, to jest rewelacja. I ja wiem, że ja mogę sobie w M5 ustawić to tutaj na tej dźwigni bocznej, ale to jest znacznie wygodniejsze. Bardzo lubię to rozwiązanie i tu ogromny plus za to właśnie dla Nikona. Co mi się tu jeszcze też bardzo podoba, super jest wizjer. Ludzie, jaki tu jest ekstra wizjer. On jest duży, on jest, nawet Państwo widzicie, sama ta dziura jego już jest taka konkretna, ale on jest naprawdę duży, wyraźny, bardzo wygodny, jasny. Ten jest taki trochę zmaltretowany, widzicie Państwo, te gumki są takie trochę zmaltretowane. Taki go dostałam, więc muszę uważać, żeby ich nie domaltretować bardziej. Ale jest super wygodny ten wizjer. Tak mi się dobrze przez niego patrzy. Wiecie Państwo, że ja noszę okulary i to nie jest bez znaczenia, jaki ten wizjer jest. Co jeszcze mi się tutaj bardzo podoba i jest bardzo wygodne, to ten taki bardzo prosty układ tutaj przycisków. Mamy ISO, mamy ekspozycję i można je sobie tak ustawić, że po kliknięciu tego przycisku albo trzeba go trzymać i kręcić pokrętłem, żeby zmieniać parametry, albo wystarczy go kliknąć i przekręcić pokrętłem i jak tylko się zrobi następne zdjęcie, bądź do połowy wciśnie spust migawki, to wracamy sobie wtedy do tego ustawienia pierwotnego. Bardzo wygodne, bardzo szybkie, bardzo intuicyjne. Jak tylko sobie to ustawiłam tak, jak ja chciałam, to już nie mam z tym żadnego problemu i bardzo intuicyjnie mogę z tego korzystać, nie wchodząc w ogóle w żadne menu. A to jest super ważne i bardzo przyspiesza robienie zdjęć i ja bardzo lubię ten taki, to takie namacalne doświadczenie fotografii, że ten przycisk mam do tego, ten do tamtego, nie muszę chodzić po ekranie i nic tam zmieniać. Bardzo wygodne. Nawet ten przycisk tutaj, zmiana z autofokusa na manualne ostrzenie. Wydaje mi się, że ja to już też mówiłam przy tej lustrzance Nikona, że to jest tak wygodne. Ja bym bardzo chciała, żeby każdy aparat to miał, każdy obiektyw to miał, bo to naprawdę przyspiesza sprawę i jest takie bardziej intuicyjne, bym powiedziała. Po prostu przełącznikiem na obiektywie ciach i do przodu. Ja mam jeden obiektyw Olympusa, który ma to sprzęgiełko manualne i to też jest bardzo wygodne. Obydwa rozwiązania są super, szkoda, że nie wszystkie aparaty, nie wszystkie obiektywy to mają. Co jeszcze z Moich takich pierwszych spostrzeżeń, no zdecydowanie waga. Waga i rozmiar tego aparatu. No to nie jest aparat, który zmieszczę do torebki. To jest już kawał, kawał sprzętu. Też nie dostałam mniejszego obiektywu żadnego. Mam jeszcze jeden, o którym Państwu opowiem w innym filmie, ale z tym obiektywem, czy z tym drugim właśnie, no to nie jest aparat torebkowy. Chciałam Państwu pokazać, jak tutaj rewelacyjnie działa. Tylko sobie odblokuję obiektyw. Ciach. Pójdźmy sobie na 50. Tak jest. Jak tu jest rewelacyjnie zrobiony manualne ostrzenie, jak jest super zrobione. Ja tu Państwa sobie postawię. Jak tam Państwo widzicie, ja mam te pudełeczko z mikrofonów postawione. Tak, to ja tu Państwa troszkę pochylę. Troszkę odchylę też ekran. Czy tak Państwo będziecie widzieć? Najprawdopodobniej tak. Włączmy sobie aparat, ciach. O, pięknie. Jeszcze tu troszkę przybliżymy. O, tak jest. Troszkę się nam odbija światło, ale nie szkodzi. To czerwone, co Państwo widzą, to już jest focus peaking włączony. Nie wiem, jak wyraźnie to będzie widać, ale tutaj znajduje się ten kwadracik autofokusu. Ja go próbuję teraz przełożyć tak, tam, gdzie jest napis na tym pudełeczku. Zwróćcie Państwo uwagę, co się będzie działo na ekranie w momencie, jak będę kręcić pierścieniem ostrości. Po pierwsze, pokazuje się nam taka skala, która nam pokazuje, czy w dobrą stronę kręcimy. Czy idziemy bardziej w nieskończoność, czy bardziej w makro. I przesuwa nam się też oczywiście focus peaking, te czerwone znaczki, kropeczki. Ale zwróćcie Państwo uwagę, co się stanie zaraz z tym czerwonym kwadracikiem. Proszę. Złapaliśmy ostrość na ten napis, w związku z czym czerwony kwadracik zmienił nam się w zielony i wiemy, że jest ostro. I jak zrobię to zdjęcie, to ono będzie ostre. Kapitalna rzecz, bardzo prosta, a tak pomocna. Ten mały kwadracik, który się zaświeca na zielono, jest dużo bardziej intuicyjny niż te właśnie czerwone kropki czy czerwone obrysy. Super rzecz. Bardzo mi się to spodobało tutaj w tym aparacie. Co jeszcze mi się bardzo tutaj podoba, to już przerzucę sobie na autofokus, to to, że jest po prostu joystick, drodzy Państwo. Ten tutaj joystick to jest tak wygodne rozwiązanie. Ten tu, o proszę, mały joystick. Mamy na nim sobie kciuka, możemy sobie nim ruszać punktem autofokusu. Dużo bardziej intuicyjne niż robienie tego padem.
który tutaj też jest, ale jego się używa raczej bardziej do, nie wiem, przerzucania na przykład zdjęć. Joystick, rewelacyjna sprawa, ja jeszcze go sobie tak ustawiłam, bo on jest jeszcze dodatkowo przyciskiem, nie jest tylko joystickiem, że wraca mi na sam środek punkt autofokusa w momencie, jak na niego nacisnę. Kapitalna rzecz, super prosta, bardzo, bardzo fajna. W ogóle cały aparat jest tak skonstruowany, że właściwie można go używać jedną ręką. Jak Państwo widzicie, po tej stronie mamy jedynie przeglądanie zdjęć i kosz. I tyle. Także pod tym względem jest też bardzo fajnie przemyślany, bardzo fajny, bardzo fajnie zrobiony. Co sprawia mi pewną trudność, drodzy Państwo, to to, że zdjęcia są 3x2, a nie 4x3. I tu muszę trochę bardziej myśleć, bo ja jednak jestem przyzwyczajona do 4:3 i nagle mi się robi dużo więcej <laughs> tej przestrzeni po bokach, do czego nie jestem przyzwyczajona. No i gdzieś tam muszę się bardziej pogimnastykować, jak coś sobie komponuję. Nie, żebym dzisiaj robiła jakieś szałowe zdjęcia, ale tak czy siak widzę to na ekranie i widzę to, że na przykład w mojej głowie wyobrażam sobie, że przez wizjer zobaczę coś tak, a jednak jest albo wężej, albo wyżej, w zależności od tego, w jakiej orientacji robię zdjęcia. Nie jest to oczywiście żaden problem ani minus tego aparatu, to jest po prostu <laughs> moje spostrzeżenie po 4 latach korzystania tylko i wyłącznie z micro 4/3. Co jeszcze mogę tak na pierwszy rzut o tym aparacie, drodzy Państwo, powiedzieć, to on jest bardzo prosty tak naprawdę. Tu nie ma jakoś wiele skomplikowanych rzeczy. Tu są rzeczy, które trzeba sobie na początek ustawić, a tak bardzo prosty, bardzo przyjemny w użytkowaniu aparat. Ja Państwu oczywiście będę więcej o nim opowiadać tam w trakcie. Dzisiaj tylko taki mam krótki spacer z nim, bo też za chwilę będę biegła do pracy. Ja póki co cieszę się jak dziecko używając tego aparatu, bo jest to coś nowego, bo jest to coś, czego nie znam. Jest bardzo, bardzo łatwy, bardzo intuicyjny w użytkowaniu. Oczywiście będę się nim bawić jeszcze przez jakiś czas, bo mam go do połowy marca, jak się nie mylę, więc jeszcze mam z nim trochę czasu i wtedy będę mogła Państwu trochę więcej powiedzieć. Dzisiaj to były takie moje pierwsze wrażenia. Na ogromny plus właśnie wizjer, ten układ przycisków. No jeden minus, jedno co jest mi troszkę niewygodne, ale to jest takie oczywiście czepianie się. To kółko tutaj jest dla mnie trochę za nisko. Ono dla mnie powinno być trochę wyżej, bo ja muszę palcem tak, zresztą Państwu pokażę, Jak mam go w ręku, o, to jak go trzymam, o, zróbmy to jakoś wygodniej. Jak ja to mam zrobić? Może tak. To jak go trzymam sobie tak o, no to naturalnie ten palec mi spada tu, a tu, żeby tym kółkiem operować, to muszę tak trochę jakby, no tu się muszę tak troszkę pogimnastykować. Nie jest to bardzo niewygodne, ale muszę sobie przeprogramować te kółka, żeby to kółko zmieniało mi przysłonę i te główne rzeczy, a to żeby było pomocnicze. Tu jeszcze są też dwa przyciski z przodu, które ja co chwilę przez przypadek wciskam, więc nie wiem, czy ich nie wyłączę, bo jednak chyba palce mi tu dochodzą całkiem swobodno, a być może jest to teraz po prostu przy tym nagraniu się tak dzieje. A co jeszcze mi się podoba, chociaż nie wiem, jakie to będzie miało przełożenie na użytkowanie, tu jest bardzo pokaźna bateria. Taka, że mam nadzieję, że ona będzie sobie długo, długo działać. Dobra, drodzy Państwo, to chyba tyle na dzisiaj. Ja przepraszam Państwa bardzo za ten poziom entuzjazmu. O, tu właśnie się ostrość zgubiła ze wszystkim. Bardzo Państwa za to przepraszam. Może trzeba będzie dograć przebitkę. Ale no ja naprawdę cieszę się jak dziecko, że mam możliwość skorzystania z takiego sprzętu, bo nie mam wśród znajomych nikogo, kto miałby taki aparat. W związku z czym bardzo dziękuję jeszcze raz Interfoto.eu. Dajecie mi bardzo dużo radości. <laughs> Panie Tomku, pozdrawiam raz jeszcze serdecznie. To tyle, drodzy Państwo. Zapraszam Państwa na kolejny film. Wtedy już może będę bardziej taka ochłonę z tej radości i z tych <laughs> emocji i będę bardziej konstruktywna, jeśli chodzi o ten aparat. Do zobaczenia, drodzy Państwo, w następnym filmie.